Przedstawiając te, te specyficzne strategie pracy terapeutycznej, będę mówiła głównie o, o strategiach, e, e, które są po, po, pochodne e, z psychoterapii zorientowanej na, na przeniesieniu, którego autorem jest Kernberg i, i współpracownicy, no bo do, do, jego, do tych ich, to jest już, już nie tylko kernbergowskie, ich rozumienia zaburzeń osobowości czy organizacji osobowości borderline się odwołuje. Ale zanim do tego dojdę, to chciałam jeszcze przedstawić jedną z strategii pochodzącą z terapii opartej na mentalizacji, stworzonej przez psychoterapeutów i badaczy Petera Fonagy'ego i Antoniego Batmana. I jeśli chodzi o mentalizację, to też tutaj przypomnę, może też nie, nie wszyscy Państwo się orientują, to jest taka funkcja pamięci ukrytej, proceduralnej, która zachodzi w kontekście ufnej, ufnej więzi z, z opiekunem, który dostrzega stan umysłu dziecka i, i nadaje mu taką moc sprawczą i pomaga mu w wypracowaniu pewnych wewnętrznych modeli działania. No, brzmi to skomplikowanie, ale chodzi o to, że, że takie dziecko w życiu dorosłym jest w stanie um, odkryć, odczytać wyraz twarzy danej osoby i domyślić się, co ona czuje, bez wkładania świadomego wysiłku w analizę czy, czy mimiki, czy, czy jakby ciała. Po prostu wiem, ponieważ jestem świadomy swoich emocji wewnętrznych, tego jak ja się zachowuję, mam jakiś tego swój obraz, jestem w stanie to odczytać na podstawie obserwacji innej osoby. Czyli człowiek mentalizuje, kiedy próbuje zrozumieć zachowania swoje i innych w, konkret, w, w kontekście jakichś intencji i stanów wewnętrznych. Mm. Czyli jeśli chodzi o, o to zachęcanie do mentalizacji. Jednym z wyzwań e, psychoterapii pacjentów o organizacji osobowości borderline jest taka, że wskutek przeniesienia ci pacjenci postrzegają swoje interpretacje jako prawdę absolutną. Czyli to, co ja myślę, co ja czuję, jest na bank prawdą i tylko to i wyłącznie to. I zadaniem terapeuty jest pokazać im, że, że to jest właśnie to, co twierdzą, to jest tylko jeden z możliwych e, punktów widzenia, że istnieją pewne alternatywy.
Jeżeli jest to ten, ten ich punkt widzenia też jest uzależniony od, jest jednym z możliwych, no po prostu jest uzależniony od, od wewnętrznych okoliczności. I co można zrobić? Można po pierwsze zapytać pacjenta o alternatywne powody pewnych zdarzeń czy zachowań, zachowań innych, czy, czy pewnych zdarzeń, w których ci, ci inni są zamieszani i, i też pacjent. Więc kiedy pacjent twierdzi, że, że na przykład, że nie wiem, coś jest tak i tak, no to można go spytać, czy byłby w stanie wykazać alternatywne jakieś wyjaśnienia danej sytuacji, a jeśli stwierdzi, że nie, no to wtedy można coś zasugerować. Czyli pewnie zasugerować, jakie pewne inne czynniki, czy też stany emocjonalne mogłyby doprowadzić do takiego stanu rzeczy w zachowaniu. I tu mam na przykład przykład, wracając do pacjenta E z, z pierwszej części jakby na naszego spotkania. Tam mówiłam w opisie przypadku, że, że był taki moment, że pacjent stwierdził, że właśnie oglądał media społecznościowe, śledził tej, tej swojej byłej dziewczyny, nie musiał tego uwolnić. No i stwierdził, że skoro ta jego była dziewczyna publikuje w swoich mediach społecznościowych zdjęcie, na których jest ona w grupie innych osób i na którym obejmuje stojącego obok siebie chłopaka w pasie, to na pewno z nim sypia. I jak mogłaby wyglądać taka interwencja? Terapeutka. Czy uważa pan, że to jedyne możliwe wyjaśnienie tej sytuacji? Pacjent? Chyba tak. Terapeutka. Hmm. Myślę, że pana była dziewczyna może się z tym chłopakiem po prostu lubić. Może miło spędzili czas podczas wspólnej wycieczki. A może nawet dopiero co się poznali. A osoba robiąca zdjęcie poprosiła grupę, by się po prostu do niego ścieśnili i objęli. Co pan o tym sądzi? Jedna, jedna z możliwości. Um, jakby to też nie jest, um, też nie, nie chciałam, żeby Państwo mieli wrażenie, że no tak, ci, nie wiem, ci pacjenci jakoś są obniżeni intelektualnie. Nie, oni często są bardzo inteligentni, ale w pewnych momentach zaczynają zachować się tak, jakby, jakby cały świat był identyczny jak to wszystko, co, co ich w głowie. Czasami po prostu wybicie ich z tego, przez taki komentarz, może pomóc.
Jak jeszcze można ułatwić mentalizację pacjenta? Można to zrobić poprzez śledzenie na bieżąco jego tej pewnej zmiany wyrażanych przez emocjach pacjenta i opisywania ich. Czyli coś się w pacjencie dzieje, terapeuta to opisuje i dzięki temu pacjent po jakimś czasie uwewnętrznia te obserwacje na temat własnego stanu wewnętrznego. I jeszcze, gdy, gdy pacjent przedstawia te, te zachowania autodestrukcyjne pod wpływem chwili, te wszystkie acting outy i bez zastanawiania się nad jego konsekwencjami, to terapeuta może zapytać o potencjalne negatywne skutki takich czynów. Czyli dzięki temu jakoś pośrednio może przyczynić się do tego, że pacjent będzie miał mniejszą gratyfikację. No bo to nie jest też tak, że no pacjenci zdają sobie sprawę, że, że jeśli będą, nie wiem, wypalać nie wiem, <laughs> paczkę na wieczór, czy, czy będą się upijać, czy, czy, czy będą zażywać narkotyki, to im to będzie jakoś szkodziło. Ale przypomnienie im, pokazanie, jakie to też mogą mieć konsekwencje, nie tylko dla ich zdrowia, ale też, nie wiem, prawne, czy, czy dla ich otoczenia, gdzieś tam może spowodować, że, że, że zanim to zrobią, gdzieś tam będzie jakiś klik, albo zmniejszy się intensywność tego typu zachowań. Czyli podsumowując, jeśli chodzi o, o, o to zachęcanie do mentalizacji, pokazujemy pacjentowi, to jest takie, taka, takim klucze, że to, to jego doświadczenia, one są, to jak odbiera rzeczywistość, to jest jeden z możliwych punktów widzenia zależnych od okoliczności, czy też pacjenta wewnętrznych, różnych, nie wiem, przeżyć, konfliktów, doświadczeń wcześniejszych i że może być inaczej.